Hubert, analizowaliście grę Singapurczyków, no byłeś na meczu, to chyba nie jest drużyna, której się możemy przestraszyć.
Szanować trzeba każdego przeciwnika. Piłka wielokrotnie pokazała, że potrafi uczyć pokory, także na pewno podejdziemy do tego spotkania także maksymalnie zmobilizowani. Będziemy chcieli pokazać, że dobra gra z Tajlandią nie była przypadkowa i Singapur, który jest teoretycznie najsłabszym zespołem tego turnieju, postaramy się również pokonać, ale przede wszystkim zrealizować swoje założenia. Do meczu z Singapurem przygotowywaliśmy się w sposób standardowy, czyli analizując ich ostatnie mecze. W stosunku do zespołu Danii czy Tajlandii sytuacja była o tyle ułatwiona, że mieliśmy możliwość obserwować dwa spotkania tej drużyny na żywo tutaj. Oczywiście przeanalizujemy jeszcze raz płyty i nagrania z tych spotkań. Tak dokładnie oczywiście robimy to tylko jako trenerzy, a zawodnikom przekażemy tylko te informacje, które będą w największym stopniu mogły ułatwić zadanie w tym sobotnim meczu. I tylko te najważniejsze informacje, które będą mogli wykorzystać, zostaną jutro na odprawie, poparte krótkim materiałem filmowym.
Ale chyba kibice nie powinni się obawiać o wynik i tak naprawdę liczyć bramki w tym spotkaniu, oczywiście dla biało-czerwonych.
Mamy taką nadzieję, ale żeby liczyć bramki, to najpierw trzeba strzelić tą pierwszą i najpierw trzeba to spotkanie przede wszystkim wygrać. To jest sprawa kluczowa. Bo w każdym meczu oczywiście nas interesuje zwycięstwo, nie w każdym meczu, w tym zwłaszcza etapie, na tym etapie jest to możliwe. Ale w tym spotkaniu oczywiście interesuje nas inny wynik niż 3 punkty i drugie miejsce na ten moment wydaje się w turnieju. Oczywiście znamy słabsze i mocniejsze strony przeciwnika, ale w tym spotkaniu akurat większość zależy od naszych piłkarzy, bo są tego spotkania zdecydowanym faworytem, ale raczej unikałbym takiego liczenia bramek przed spotkaniem. Oczywiście chcemy to spotkanie wygrać, chcemy grać jak najlepiej, a bramki mają być efektem dobrej gry, a nie tego, że je liczymy przed meczem.